Siemanko mili państwo, miło mi zakomunikować, że chwilowo, choć nie wiem na jak długo, <laughs> wracamy na właściwe tory, w związku z czym nadejszła ta wiekopomna chwila, czyli powrót trzeciego wymiaru. Co prawda niestety nie na scenę, ale przynajmniej na ten kanał. A dzisiaj w ramach serii Powrót do przeszłości sprawdzimy sobie numer pod tytułem Skamieniali od wspomnianej formacji. Na którymś live'ie wspominałem już, że przymierzam się do, do odsłuchu tego numeru i że kojarzę tytuł i fragment refrenu, że coś tam oni, to tylko oni, <laughs> ale tak naprawdę na tym koniec, więc zasadniczo można przyjąć, że podchodzę do odsłuchu jako odbiorcza dziewica. Nie zmienia to faktu, że nawet ja wiem, że trzeci wymiar to gigantyczny kawał historii, w związku z czym próba opisywania ich dziejów przedłużyłaby ten wstęp o jakieś trzy godziny. To też pozwolę sobie na przytoczenie tylko króciutkiego, ogólnego opisu. Trzeci wymiar, założona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku przez dwóch raperów, Nullo oraz Szada, polska grupa muzyczna z Wałbrzycha. W późniejszym czasie do zespołu dołączyli D J Kreon oraz Pork Pores Porkinson. Oprócz oddzielnych albumów solowych, panowie jako grupa Trzeci Wymiar wydali razem pięć krążków. W roku dwa tysiące szesnastym z powodu odejścia jednego z założycieli, Szada, skład został rozwiązany. No dobra, zasadniczo i tak wiem więcej niż wiedziałem do tej pory, więc można powiedzieć, że jestem content i możemy przejść do odsłuchu. Zatem trzeci wymiar Skamieniali. Zapraszam. E? O. Kurczę. Ale to, ale to tyryrym podobne do e, intra z mm, pokolenia od, e, od kombi. Słyszycie to? Podobne, nie? Czy nie? Czy, czy zaś farmazon z mojej strony? Dobra, chuj z tym.
To tylko oni, oni, to tylko oni, Oni.
Żyjący w monotonii. I nic nie zostanie po nich. Każdy kolejny to anonim.
To tylko oni,
Brak celu oczy im przesłonił. To tylko oni.
To tylko oni, oni, to tylko oni,
Żyjący w monotonii. I nic nie zostanie po nich.
E,
Oni.
Każdy kolejny to
powiem wam tak, że e, jak sobie tak myślałem o tym e, jedynym znanym mi fragmencie tego utworu, czyli e, kawałeczku refrenu, to zastanawiałem się, e, kim są ci oni? Czy będzie chodzić o jakąś konkretną grupę społeczną, czy co? Ale teraz mam takie przekonanie graniczące z pewnością, że Chodzi o nas wszystkich. W sensie, no wiadomo, są ludzie wybitni czy wyróżniający się z tłumów w taki czy inny sposób, ale umówmy się, w skali tej ogólnoziemskiej masy ludzkiej to są jednak jednostki, a ogromna większość ludzkości to raczej właśnie tacy oni. Każdy kolejny to anonim i nic nie zostanie po nich. Tak mi się wydaje. Póki co przynajmniej. Zobaczymy, jak y, zwrotki tym pokierują.
Żyjący w monotonii.
Oni to tylko oni.
I nic nie zostanie po nich.
Oni.
Każdy kolejny to anonim.
To tylko oni.
Brak celu oczy im przesłonił, to tylko oni. Ślepi i niemi, bo zagubieni w beznadziei, zamurowani w scenerii miejskich arterii, niczym w celi, przy czym zamiast przyczyn widzą tylko cień na ścianie, a nie to, co jest na pierwszym planie. Panowie, panie, skamieniali cali, sami w sobie zakłamani.
Kurwa.
Popatrz na nich, eliminowani zanim w ogóle na nich wypadnie, dokładnie.
Jeżeli telewizyjny szum dla ciebie człowiek.
E, no, cytując pana Stanowskiego,
O kurwa. To niezłe.
z tą tylko różnicą, że on to powiedział w kontekście e, podziwu, że można wygłosić tak kretyńską tezę, a ja to pomyślałem e, w formie podziwu, że e, trzeci wymiar, chociaż może raczej e, tylko Szada na razie słyszeliśmy, więc, więc e, skupmy się na nim. Już e, niemal dwadzieścia lat temu e, prezentował skilla, którego e, zdaje się wielu dzisiejszych mainstreamowych artystów jeszcze nie osiągnęło i może mu co najwyżej pozazdrościć. Naprawdę wielki szacun. W kwestii tekstu póki co podtrzymuję swoją wersję, że chodzi o taki ogół społeczeństwa, ale teraz może trochę zacieśnia się krąg podejrzanych do ludzi, którzy brodzą w tym gównie, w tej beznadziei niejako z wyboru, bo po prostu nie chcą dostrzec tego, że są w dupie. Najfajniejszy dla mnie oczywiście był wers o tym, że em, e, widzą tylko cień na ścianie, a nie to, co jest na pierwszym planie. To bowiem natychmiast skojarzyło mi się ze słynną jaskinią Platona i e, ludźmi widzącymi właśnie tylko te cienie, a niezdolnymi dostrzec istoty rzeczy. Temat jest generalnie bardzo szeroki, więc e, e, odpuszczę sobie jakiś, jakiś szczegółowy opis, e, ale bardzo zachęcam do poczytania. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, chociaż powinien ze szkoły, e, o jaskini Platona, tudzież e, platońskiej alegorii jaskini. W gigaskrócie chodzi o to, że wyzwalając się z pętających nas kajdan i e, idąc w stronę źródła cienia, czy jak to było powiedziane w utworze e, pierwszego planu, dopiero jesteśmy w stanie dostrzec i choć trochę zrozumieć świat. E, Mega dobra zwrota. Dobra w chuj.
Patrz na nich, eliminowani zanim w ogóle na nich wypadnie, dokładnie.
Jeżeli telewizyjny szum dla ciebie, człowieku, jest jak wademekum w ręku pilot i żyjesz tą chwilą, bo te chwile życie ci umilą, to jesteś jedną z miliona osób, które mówią, że to na życie sposób też. A wiesz jak jest, jesteś więźniem fotela.
Aha.
Zdominowała cię nie jedna telenowela, twój pokój to cela, odosobniony archipelag, ukryta kamera, ty w roli frajera, wiedz to. Jesteś jak fikcja, bez sens to twoja misja. Czy kiedykolwiek widziałeś świat z bliska, czy to błysk na ekranie? Serce jak kamień, mózg już dawno na dywanie. To wszystko w tym programie, kończymy nadawanie. To tylko oni.
Żyjący w monotonii.
Nullo to samo. Znaczy, chyba nullo. Oni się nie powinni nazywać trzeci wymiar, tylko kurwa nie wiem. Inny wymiar albo ponadczasowy, wy... ponadwymiarowy wymiar, kurwa. No, szczerze jestem pod wrażeniem również tego, że okazuje się, że wcześniej nullizmatyka nawet dało się zrozumieć, dzięki czemu y, mogę się jakkolwiek odnieść do tekstu. Aczkolwiek y, nie mam zbyt wiele do dopowiedzenia. Zaraz mnie chuj strzeli, no szczeka i szczeka popierdolony sierściuch. Yy, yy, nie mam zbyt wiele do, do, do powiedzenia, bo yy, moim zdaniem ta... Yy, pojebie mnie. Ta zwrotka yy, nullizmatyka yy, idealnie wpasowuje się w te od Szada i w teorię o jaskini Platona. Tylko tutaj ten cień, który y, widzą ci ludzie żyjący fikcją, jest y, przedstawiony w formie y, padającego z ekranu telewizora piorącego mózg bełkotu.
To wszystko w tym programie, kończymy nadawanie. To tylko oni.
Żyjący w monotonii.
Oni, to tylko oni.
I nic nie zostanie po nich.
Oni.
Każdy kolejny to anonim.
To tylko oni.
Brak celu oczy im przesłonił, to tylko oni.
To tylko oni.
Żyjący w monotonii.
Oni, to tylko oni.
I nic nie zostanie po nich.
Oni.
Każdy kolejny to anonim.
To tylko oni.
Brak celu oczy im przesłonił, to tylko oni.
Skamieniali jak dinozaury, nie widzą prawdy, zapatrzeni w czarną skrzynkę, obserwują pod progami między telenowelami a kolejnymi faktami. Mają przed oczami broń silniejszą niż dynamit, non stop zachwyt, śmiech, panika, strach lub podziw.
O tak.
Obserwują co gdzie kiedy matka ziemia nam dziś spłodzi, chcą się godzić za plecami wojny i terroryzm. Na wiejskiej rozmyślają, jak tu życie nam osłodzić, ubezwłasnowolnić, no i zakuć w dyby.
Zawsze.
I niech władza absolutna zapewnia nam dobry byt, hajs i wtyki. To dziś główne tryby polityki, afery a la Rywin do kieszeni, bokiem wpływy politycy grają swoje oscarowe role, przy nich Olivery obdarują tylko złotym globem.
Kurwa.
To szklana pułapka, oczy niebieskie od telewizorów, szklana pułapka, wypchane mózgi przekazem spod progu.
To tylko oni.
Żyjący w monotonii.
No i yy, mamy kolejny dobry występ.
Chociaż gościu y, y, nie wygląda mi na porka. W każdym razie, y, <laughs> kto by to nie był, y, mamy kolejną dobrą zwrotę, y, również y, traktującą o telewizyjnym praniu czerepów, ale y, trochę bardziej wchodzącą w szczegóły i też y, zahaczającą o politykę, która y, jak słychać i, i na co dzień niestety widać, y, <laughs> za wiele się nie zmieniła. Świnie u koryta, y, granie na emocjach, współczesne niewolnictwo pod płaszczykiem zapewniania nam dobrobytu i to niezależnie od tego, która grupa świń akurat się pasie, a my, w sensie oni, <laughs> zapatrzeni w czarną skrzynkę, chłonący to nic nie warte gówno, nie dostrzegają i chyba nawet nie chcą spróbować dostrzec prawdy. No przykre, przykre i tyle.
Telewizorów szklana pułapka, wypchane mózgi przekazem spod progu.
To tylko oni.
Żyjący w monotonii.
Oni, to tylko oni.
I nic nie zostanie po nich.
Oni.
Każdy kolejny to anonim.
To tylko oni.
Brak celu oczy im przesłonił, to tylko oni.
To tylko oni.
Plecy mnie jebią. Starość, kurwa. <laughs> Sorry.
Anonim.
To tylko oni.
Brak celu oczy im przesłonił, to tylko oni.
Zjebałem klimat.
To tylko oni.
Żyjący w monotonii.
Oni, to tylko oni.
I nic nie zostanie po nich.
Oni.
Każdy kolejny to anonim.
To tylko oni.
Brak celu oczy im przesłonił, to tylko oni.
To tylko on, czytelnik, który nie spostrzegłby powyrywanych stron, ślepy na postęp.
O, widzisz, to, to będzie pork.
Zostanie po nich.
Oni.
Każdy kolejny to anonim.
To tylko oni.
Brak celu oczy im przesłonił, to tylko oni.
To tylko on, czytelnik, który nie spostrzegłby powyrywanych stron, ślepy na postęp, to tylko
Mm. Nie spostrzegłby, czytelnik, który nie spostrzegłby powyrywanych stron. Wiecie, o co chodzi? Ktoś próbował się czegoś pozbyć, jakiejś, jakiejś informacji, nie? Żeby ona nie dotarła do tego czytelnika. On chuj, nie zauważył. Nawet to nie wzbudziło jego podejrzeń, że coś tu kurwa jest nie tak. Jakie to jest prawdziwe wszystko, masakra.
to tylko on, czytelnik, który nie spostrzegłby powyrywanych stron, ślepy na postęp, to tylko on, oni, ci, którzy są zdominowani negatywnymi myślami, wierzą, że świat kręci się dla nich, pozwoliliby latami odpływały ambicje i plany, a cztery ściany stemperowały temperamenty, biorąc fikcję za autentyk. Kiedyś to wilki, dziś po prostu sępy.
To tylko oni.
Żyjący w monotonii.
Oni, to tylko oni.
I nic nie zostanie po nich.
Oni.
Każdy kolejny to anonim.
To tylko oni.
Brak celu oczy im przesłonił, to tylko oni.
Jakie efekty.
To tylko oni.
Żyjący w monotonii.
Oni, to tylko oni.
I nic nie zostanie po nich.
Oni.
Każdy kolejny to anonim.
To tylko oni.
Brak celu oczy im przesłonił, to tylko oni.
Okej, um, od czego by tu zacząć? E, może po pierwsze, e, podoba mi się to, że utwór w całości jest bardzo spójny. W sensie e, nie jest tak, że każda zwrotka jest z innej dupy, <laughs> tylko fajnie to ze sobą współgra, jednocześnie nie sprawiając wrażenia, że każdy z panów nawija trochę inaczej, ale tak naprawdę o tym samym. To znaczy oni kręcą się wokół tego samego wątku, ale jakby e, Każdy trochę rozwinął temat i dorzucił coś od siebie. A jeżeli ja bym miał dorzucić jakieś przemyślenie ze swojej strony, e, oczywiście oprócz tego, co już powiedziałem w trakcie odsłuchu, to powiedziałbym, że zasadniczo to jest w chuj przykre, że ten utwór jest aż tak ponadczasowy. Przecież tu się kurwa nic nie zmieniło. W sensie, e, okej, może, może teraz, przepraszam, ogólna świadomość społeczna jest nieco większa, bo mamy e, szerszy, łatwiejszy dostęp do e, niezależnych źródeł informacji. Ale tutaj też pojawia się pytanie, czy my ich właściwie szukamy. Niektórzy na pewno tak, ale <laughs> jestem przekonany, że jednak większość to właśnie tacy, tacy oni, czyli, czyli zwykły, skamieniały nomen omen beton. Z tą tylko różnicą, że przez wspomniany postęp technologiczny teraz dają się ogłupiać jeszcze ekranów innych urządzeń niż telewizor, ale w dalszym ciągu nawet nie podejmują tej próby weryfikowania informacji, które propaganda im serwuje. W polityce też to samo. <laughs> Dokładnie kurwa to samo. Te same ryje, tylko stanowiskami się zmieniają. No pojebane gówno. Tak myślę, co tu jeszcze mógłbym wam powiedzieć i yy, nic szczególnie odkrywczego nie przychodzi mi do głowy, no. Yy, zajebisty, yy, mimo upływu lat, dający do myślenia numer, yy, ze świetnym, niestety ponadczasowym tekstem, na bardzo dobrym, mega przyjemnym bicie, yy, z klipem, no takim na miarę czasów powstania. Krótko mówiąc, kolejny świetny strzał w naszej nostalgicznej serii Powrotu do przeszłości. Aż chce się ją kontynuować. I tym nostalgicznym akcentem kończymy na dziś. Jeżeli ci się podobało, to daj lajka i suba. Jeżeli chciałbyś mnie wesprzeć, to link w opisie. Przypominam, że w najbliższy piątek i sobotę nie będzie live'ów na Twitchu, bo e, w piątek będę przebywał na olsztyńskich rejonach, także jakby ktoś chciał zbić pionę, to zapraszam. Natomiast w sobotę e, również zapraszam na e, Rap Festival do pobliskiego, w sensie pobliskiego względem Olsztyna, nie Opola, <laughs> e, Barczewa, e, gdzie też będę i gdzie oprócz e, artystów z podziemia wystąpią Małach i Rufus oraz Opał. No i w zasadzie tyle ode mnie. Dziękuję za poświęcony czas. Do zobaczenia już wkrótce. Piona!